Cześć. Chciałbym dziś Wam troszeczkę opowiedzieć o update'cie, jaki się zadział, jeśli chodzi o mój sprzęt, a konkretnie jeśli chodzi o mój sprzęt medyczny. W moim filmie o IFAK-u opowiadałem, że chciałbym w przyszłości wymienić kieszeń medyczną na nową. No i jak powiedziałem, tak zrobiłem, wymieniłem apteczkę, jest nowa. Na co dokładnie wymieniłem, dlaczego to zrobiłem, jakie ma wady i zalety, o tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie może od tego w ogóle, dlaczego postanowiłem wymienić apteczkę na mniejszą.
Dlaczego?
O tym oczywiście już delikatnie napomknąłem, ale dzisiaj skupię się na tym troszeczkę bardziej. Pierwsze co, rozmiar. Jeśli chodzi o moją poprzednią apteczkę, to sami możecie zobaczyć, że jest ona w zasadzie praktycznie dwa razy większa niż ta poprzednia. I ona oczywiście ma swoje zastosowanie. Ja ją używałem dużo w czasach strzelca. Świetnie się nadawała do tego, żeby przenosić ją na kamizelce taktycznej. Ja miałem ją przyczepioną z tyłu za prawym łokciem, mniej więcej w tym miejscu tutaj. I przy takiej konfiguracji miałem dobry dostęp do tej apteczki, bo mogłem ją zerwać zarówno lewą, jak i prawą ręką, a jednocześnie nie krępowała mi ruchów, nie przeszkadzała mi w niczym. No po prostu tutaj się bardzo dobrze sprawdzała. No i prawdopodobnie jeśli kupię sobie jakiegoś plate carriera w przyszłości, no to ta apteczka pewnie wróci w dokładnie to samo miejsce, no bo po prostu robiła tam świetną robotę. Druga opcja to na jakichś wyjazdach często się przydawała do tego, żeby po prostu przyczepić ją do plecaka, bo była zrywana, była na zewnątrz, był do niej szybki dostęp, no i do plecaka nam z systemem MOLLE łatwo to było przytroczyć. Aczkolwiek jeśli chodzi o przenoszenie rzeczy na pasku, no to nie jest to najoptymalniejsza rzecz, tak jak sobie zauważyłem. Nie była też taka tragiczna, po prostu są lepsze rzeczy. No i tutaj to rozwiązanie podoba mi się dużo bardziej, bo moja nowa apteczka jest szersza niż wyższa, jak sami widzicie. Nie wychodzi za bardzo poza obręb pasa, odrobinkę, i to sprawia, że przy bieganiu ona nie majta się tak na górę i dół, tak jak tamta poprzednia. Tamta poprzednia po prostu <laughs> latała, odbijała się od tyłka przy bieganiu. No było to takie troszeczkę niekomfortowe. Tym bardziej, że wyposażenie, które tam wkładałem, nie wypełniało zawartości tej apteczki, więc było dużo, dużo luzu. No po prostu było zbędne przenosić tak dużą kieszeń na pasku akurat. Druga sprawa, dobycie. O tym już Wam troszeczkę opowiadałem i być może pamiętacie, że tę apteczkę trzeba wyciągać w trzech ruchach, czyli najpierw rozpiąć klamerkę, oderwać z rzepa tę kieszeń wewnętrzną i dopiero potem rozsuwać suwek. Jeśli chodzi o tę apteczkę, to można ją dobyć już w dwóch ruchach, ale o tym opowiemy sobie za chwileczkę. I mając na uwadze te dwie rzeczy, postanowiłem kupić sobie nową apteczkę i mój wybór padł na tą kieszeń medyczną firmy M-TAC w wersji zrywanej, która jest wyciągana na boki z takiej kieszeni. To jest akurat ta minimalistyczna apteczka, są też większe. Jak już wspomniałem, jest zdecydowanie mniejsza niż poprzednia i to jest bardzo duża zaleta, o to mi chodziło. Aczkolwiek tutaj trzeba pamiętać, że w tym przypadku jest troszeczkę więcej manewrowania i kombinowania, jeśli chodzi o upychanie rzeczy do środka. No i okej. Jak to w zasadzie działa? Mamy dwie części. Kieszeń zewnętrzną, w której przenosimy całe nasze oporządzenie, I rękaw zewnętrzny, który sklejamy sobie rzepami. Żeby złożyć apteczkę w całość, kieszeń wewnętrzną układamy sobie w środku tego naszego rękawa i zapinamy sobie dwa rzepy, tak żeby całość siedziała pewnie i nie wysunęła nam się podczas ruchu. Chociaż jeśli mamy apteczkę zapełnioną już wyposażeniem, no to raczej do takiej sytuacji nie dojdzie. Dobycie apteczki jest bardzo proste. Mamy tutaj dwie tasiemki, które pozwalają nam ją wyciągnąć z tego rękawa i możemy to zrobić zarówno w lewo, jak i w prawą stronę. Wystarczy pociągnąć za którąś z tych taśm i kieszeń wewnętrzna nam wyskoczy. I kiedy jednym ruchem wyciągniemy już kieszeń wewnętrzną, jednym ruchem możemy odpiąć suwak i dostać się do całej zawartości. Jeśli chodzi o te paski, to to jest jedno z możliwych rozwiązań, jeśli chodzi o te apteczki zrywane, wyciągane na bok. Czasem spotkamy się z czymś takim, a czasem spotkamy się z takimi zwykłymi uchami, które po prostu łapiemy całą ręką i jak za rączkę wyciągamy. To, co jest lepsze, to już pozostawiam Wam. To się naprawdę fajnie chwyta, bo tu końcówka tego paska świetnie mieści się między palcami. Można to naprawdę solidnie chwycić. Nie jest to wymysł autorski M-Tacu. Podobną rzecz widziałem w apteczkach typu Ferro Concepts, ale co jest dla Was wygodniejsze, no to już musicie zdecydować sami tak naprawdę. Można teoretycznie powiedzieć, że o pętelkę może coś się zaczepić, ale w praktyce no ciężko mi sobie realną sytuację wyobrazić, gdzie mogłoby się coś takiego stać. Jeśli natomiast chodzi o sam sposób dobycia, no to w tym momencie chyba to jest mój ulubiony, jaki znalazłem na rynku, jeśli chodzi o apteczki zrywane. Głównie ze względu na to, że można ją wyciągnąć bardzo łatwo na obie strony, nie ma żadnych sznureczków, no coś takiego po prostu najbardziej mi pasuje. Ok, wykonanie, materiały. Jeśli chodzi o rękaw zewnętrzny, to tylna część jest wykonana z laminatu. Następnie mamy dwie gumy, na górze i na dole, z sekcjami na drobne, podłużne rzeczy, takie jak light sticky czy marker. Następnie mamy dwie części pokryte rzepem, które łączą rękaw w jedną całość. Na froncie rękawa mamy również taktyczny rzep na równie taktyczne naszywki i krzyż identyfikacyjny, który pozwala postronnej osobie określić, że to ładownica medyczna. Krzyż jest w formie plastikowej wkładki, wkładanej w kieszonkę i można go albo wyjąć w ogóle, wtedy będziemy mieli taki laser cutowy zielony krzyż. Możemy włożyć wkładkę czarną stroną, co dla mnie jest totalnie bezsensowne, lub czerwoną, co z kolei dla mnie ma najwięcej sensu, szczególnie dla cywilnych strzelców, tak jak my. Coś, czego tu nie ma, a pojawia się w innych tego typu podobnych produktach, to regulacja retencji. No tutaj czegoś takiego nie znajdziemy. Jedyną regulacją retencji jest po prostu odpowiednie naciągnięcie tego rzepa podczas sklejania tych dwóch części i w zależności czy złożymy to lekko, czy naciągniemy mocno, no to tym mocniej będzie nam siedziała ta apteczka w tym rękawie. Nie jest to może jakieś intuicyjne i takie bardzo powtarzalne, ale też założenie tego odpowiedniego napięcia nie jest specjalnie trudne i ja zawsze jestem zadowolony z tego, jak to się trzyma. Sama kieszeń wewnętrzna jest wykonana z kordury.
Całkiem ładnie zszyta, nie widać jakichś takich dziwnych, niepotrzebnie wystających szwów. Materiał jest ok, wygląda raczej tak solidnie i wygląda na apteczkę, która będzie mogła troszeczkę przetrwać. W środku mamy kilka takich gumek, jakiś pętelek, które pomagają nam w organizacji tego sprzętu, żeby on samoistnie nie wyleciał zaraz po tym, jak otworzymy apteczkę suwakiem. Jeśli interesuje Cię, co dokładnie noszę w swojej apteczce, to zapraszam Cię do filmu, który umieszczę gdzieś tutaj w karcie. Tam dowiesz się, czym dokładnie jest IFAK i jak ja rozwiązałem swoją apteczkę na strzelnicę. Jeśli chodzi o organizację tego sprzętu, to na tych gumkach mi dosyć mocno zależało. Zależało mi, żeby dało się upchać tak ten sprzęt, właśnie żeby nic nie musiało latać luzem. Nie chciałem po prostu dopuścić do sytuacji, gdzie jakaś postronna osoba chce na przykład mi udzielić pierwszej pomocy za pomocą tej apteczki, wyciąga ją szybko, rozpina suwak, otwiera to, wszystko jej się wysypuje w odległości 3 metrów, wyskakują w kierunku jej nożyczki i lecą prosto w kierunku jej oka, wbijają się w jej oko i ta osoba umiera. No, wydaje mi się, że byłaby to taka dość niekomfortowa sytuacja, dlatego fajnie, jak to jest wszystko takie zorganizowane. No, czasem trzeba czegoś poszukać, ale generalnie wszystko jest na miejscu i nie musimy się przejmować, że połowa naszego ekwipunku po otwarciu apteczki leży na ziemi. Na szczęście ten system gumek umożliwił mi zorganizowanie sobie wszystkiego mniej więcej tak, jak chciałem. Aczkolwiek niestety tutaj ponownie pokłoniła mi się ta wada w tej apteczki w postaci jej rozmiaru. To oczywiście celowałem, ale miało to też swoje konsekwencje. Mianowicie nie udało mi się zmieścić całego mojego wyposażenia, które miałem w mojej poprzedniej apteczce. Mianowicie mimo moich najszczerszych starań nie zmieścił mi się OLAS, którego nosiłem wcześniej. No nie. Ale to też nie jest tak, że drugi opatrunek indywidualny mi tu zupełnie nie wejdzie. Mam o tutaj zrobione specjalne miejsce na drugi opatrunek izraelski. I ewentualnie może spróbuję z OLS-em w wersji flat, chociaż to tak w ramach eksperymentu i nie upieram się na to zbyt mocno. No ale tak, no musiałem pójść na pewne kompromisy, jeśli o to chodzi. Z innych ciekawostek, to ta apteczka, w zasadzie kieszeń wewnętrzna, ma tutaj takie dwie taśmy. To ma za zadanie albo pomóc bardzo szybko rozpiąć te suwaki za pomocą dwóch rąk, albo po prostu zagryzając jedną końcówkę w zębach i wyszarpać drugą, kiedy na przykład jedna nasza ręka jest ranna. No i to jakoś działa, aczkolwiek przy tym poziomie wypchania apteczki, czyli po prostu zgodnie z moimi potrzebami, to nie działa tak dobrze, jakby mogło. Troszeczkę to się przycina, trzeba troszkę mocniej pociągnąć, no ale ostatecznie jakimś tam mocniejszym ruchem to się daje wszystko no gdzieś tam rozpiąć, nie? Wydaje mi się, że gdyby tutaj były bardziej zaokrąglone rogi, mniej ostre, tudzież to by było odrobinę szersze, ten problem byłby mniejszy, natomiast no dalej da się to zrobić. To też jest kwestia właśnie tego, że no ten rozmiar coś za sobą niósł, jakieś niestety ograniczenia. I tutaj warto wspomnieć o jednej rzeczy, która w zasadzie stanowiła dla mnie pewną wadę tej apteczki. Mianowicie tutaj, w tym miejscu, był wszyty taki kwadratowy, prostokątny kawałek rzepa. Tutaj ostry, tutaj miękki. Nie za bardzo, szczerze mówiąc, wiem, co to miało na celu. Być może miało na celu to, że po prostu po przyklejeniu jednego rzepa do drugiego ta apteczka sobie siedziała sztywno i bardzo łatwo było wtedy zapinać te dwie części rękawa. Być może chodziło o to, że było to dodatkowe poprawienie retencji, czyli żeby ta kieszeń samoistnie dużo trudniej wychodziła. Dla mnie to okazało się kompletnie niepotrzebne, a wręcz no, niebezpieczne i totalnie zbędne. Dlatego za pomocą nożyka tapicerskiego wyciąłem sobie te dwa rzepy. A powodem w ogóle wycięcia tych rzepów było to, że w tym domyślnym stanie, w jakim dostarcza tą apteczkę nam producent, no w momencie zapięcia tego rękawa wyciąganie części wewnętrznej było na tyle trudne, że czasem wręcz niemożliwe. Musiałem się naprawdę bardzo mocno naszarpać, żeby wyciągnąć tę apteczkę. Uważam, że coś takiego w przypadku realnego zagrożenia na tyle utrudniłoby wyciągnięcie tej apteczki, że być może zaburzyłoby w ogóle no, całą tą procedurę udzielania pierwszej pomocy. Zdecydowanie tracilibyśmy czas na szarpanie się z tą apteczką zamiast po prostu na pomaganiu sobie czy komuś. Dlatego po prostu wyciągnąłem tego rzepa. Apteczka dalej siedzi stabilnie, po czymś takim nie wyciągnie się sama, no nie ma takiej opcji, ten rękaw trzymają naprawdę sztywno, a jednocześnie za każdym razem, kiedy potrzebuję ją wyciągnąć, to jednym zdecydowanym ruchem ją wyciągam bez żadnego jakby zawahania, zatrzymania się, wszystko jest tak, jak powinno być. Nie wiem, no tutaj z jakiegoś powodu producent się na to zdecydował. No ja wyciąłem ten rzep i prawdopodobnie doradziłbym to też każdemu użytkownikowi tej apteczki, chyba że on miałby jakieś tam inne doświadczenia. No ale to już jest kwestia indywidualna każdego z was. Musicie potrenować trochę ze sprzętem, nie? Z tego co wiem, w apteczkach tego typu to się zdarza, w sensie to nie jest tylko kwestia m-taca. No z jakiegoś powodu producenci tak robią, dlatego tym bardziej warto ćwiczyć ze swoim sprzętem, który mamy, popróbować go trochę powyciągać i dostosować go do siebie pod kątem tego, żeby nic nam tam w środku nie przeszkadzało. Inną przeróbką, którą wykonałem, która już nie była jakimś niwelowaniem wady konkretnie tej kieszeni, było rozcięcie sobie przegródek, jeśli chodzi o organizer na jakieś tam te podłużne rzeczy. Z dołu sobie zostawiłem przegródki na noszenie lightsticków, czy tam właśnie jakiegoś markera. No ale stwierdziłem, że u góry nie będę przenosić kolejnych trzech lightsticków, a w przyszłości mam w planach zamontowanie tutaj drugiej opaski uciskowej, więc zrobiłem sobie tutaj po prostu miejsce na drugą opaskę uciskową, którą też będzie można w razie czego w miarę szybko wyjąć.
Bo w środku, jak już sami widzieliście, za dużo miejsca nie ma, a no gdzieś tą stację dodatkową przypiąć trzeba. Opaskę można włożyć w ten sposób, być może nie wygląda to najbardziej estetycznie, ale jest dość funkcjonalnie, ona się troszeczkę trudniej wyciąga niż z tej mojej przedniej pętelki, no ale jest tutaj, można zarówno łatwo wyciągnąć apteczkę w takiej konfiguracji, jak i samą opaskę. Tak jak mówiłem, wyciągać trochę trudniej, ale dalej nie jest to jakieś mocno problematyczne. Tak więc w związku z tym, że działa, mieści się tutaj idealnie, więc nie mam zastrzeżeń. Podsumowując, nowa kieszeń medyczna sprawdza się bardzo dobrze, bardzo dobrze mi się z nią biega, porusza się z nią, nie macha się za bardzo, mieszczę w niej praktycznie wszystko, co chciałem, no i jestem bardzo zadowolony z tego systemu dobycia. Warto tutaj podkreślić jedną rzecz, mianowicie ta wymiana była efektem testowania tego sprzętu i tego, że trochę z nim biegałem, próbowałem go dobywać, więc tu też rada dla was, jeśli kupicie sobie jakiś sprzęt, pobiegajcie z nim trochę, pobawcie się, potrenujcie, zobaczcie, jak się go użytkuje, starajcie się nie oszukiwać samych siebie, że jest idealnie, szukajcie w nim jakichś właśnie drobnych niedróbek, czegoś, co moglibyście poprawić, sprawdzajcie, czy ten sprzęt jest dla was i dostosowujcie go pod siebie. Okej, słuchajcie, taki malutki apel na sam koniec. Dostałem shadowbana na Instagramie, niestety, dlatego w tym momencie moje treści są ucięte, mojego konta też nie znajdziecie, jeśli będziecie go wpisywać w wyszukiwarkę, dopiero jeśli wpiszecie pełną nazwę, to wam się wyświetli. W związku z tym, jeśli chcielibyście pomóc dotrzeć mi do jak największej liczby osób, to będę tym bardziej wdzięczny teraz za wszelkie udostępnienia tych treści, czy to na Facebooku, na Instagramie, czy choćby na YouTubie. No YouTube będzie tutaj moim głównym kanałem komunikacyjnym z wami, więc będzie mi niezmiernie miło, jeśli się tymi filmikami podzielicie dalej. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nowe odcinki już wkrótce. Lajkujcie, łapkujcie, serduszkujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem, wbijajcie na social media. Będę wdzięczny za pomoc w rozwoju kanału. Trzymajcie się i do następnego.